Halo, witam serdecznie moi drodzy widzowie. Dzisiaj chciałabym odpowiedzieć sobie na jedno pytanie, które ciągle do mnie wraca i nie tylko do mnie, ale też często pojawia się na forach internetowych. Jest to pytanie, dlaczego eks-świadkowie nie mówią o złych rzeczach, które się dzieją w organizacji, będąc jeszcze w organizacji, tylko po wyjściu z organizacji zaczynają szkalować i mówić o wszystkich złych rzeczach, jakie się dzieją w organizacji. Dlaczego dopiero po wyjściu? Takie pytanie zadają najczęściej zainteresowani, którzy studiują ze Świadkami Jehowy, lub sympatycy organizacji, którzy po prostu obserwują swoich sąsiadów, Świadków Jehowy, nie wiedzą o tej organizacji, widzą coś zupełnie innego, a świadkowie, eks-świadkowie tutaj opowiadają zupełnie coś innego. Ale też takie pytanie zadają sobie sami Świadkowie Jehowy. Dlaczego eks nie mogą sobie po prostu odejść i milczeć? Wiele osób tego nie rozumie, dlaczego my tylko mówimy te negatywne rzeczy po wyjściu. Przecież spędziliśmy tam na przykład kilka lat życia, albo nawet większość <laughs> swojego życia i dlaczego my mówimy tylko o tych złych, negatywnych rzeczach, jakie dzieją się w organizacji, a nie organizacji na przykład nie pochwalimy. I przeważnie ten film jest skierowany do takich osób, bo wiele osób jednak tego nie rozumie lub po prostu nie chcą tego zrozumieć. Ale są dwa takie najważniejsze czynniki, dlaczego wcześniej o tym się nie mówi, a dopiero po wyjściu. I pierwsze to jest to, że jak przychodzisz do tej organizacji, to jesteś zafascynowany tą organizacją, jesteś nią zauroczony, zakochany, można powiedzieć. Niektórzy ludzie nawet myślą, że złapali Pana Boga za nogi. Jak już wspominałam w moich filmach, organizacja przedstawia się jako wspaniała organizacja. Ona ci coś na samym początku daje, adoruje. Tak samo jak mężczyzna, który uwodzi kobietę. I ta kobieta potem się z nim zakochuje, rozkochuje ją w sobie, pokazuje się jak z najlepszej strony. Ta kobieta później traci głowę dla niego i nie dostrzega pewnych złych rzeczy.
w jego charakterze, albo dostrzega, ale po prostu nie chce ich widzieć, usprawiedliwia je. Tak samo właśnie jest z organizacją Świadków Jehowy. Na początku jest wszystko pięknie. Jesteś zakochany, zauroczony w tej organizacji, jesteś wdzięczny za te rady. Organizacja ci cały czas coś daje. Daje mądre książki z wspaniałymi radami. Na przykład to ja uwielbiałam tą książkę. Byłam naprawdę bardzo wdzięczna za te wskazówki, za te rady psychologiczne powiązane jeszcze z radami biblijnymi, za wspaniałe towarzystwo, za braci, za piękny klimat, który na początku bracia starali się właśnie stworzyć. I za to człowiek jest wdzięczny, a potem nawet czujesz się zobowiązany, bo organizacja na samym początku ona ci coś cały czas daje. Ludzie rzucają palenie, rzucają picie, zdobywają nowych znajomych i ty w rzeczywistości bardzo dużo zawdzięczasz tej organizacji. No i przecież nie gryzie się ręki, która cię karmi. Dlatego nawet jeżeli widzisz jakieś rzeczy, które są nie tak, które ci się nie podobają, które coś nie gra, albo nawet coś nie pasuje w tych naukach, czy nie pasuje coś w tej organizacji, to oczywiście na samym początku to bagatelizujesz, nie zwracasz uwagi na to, usprawiedliwiasz te rzeczy, nie chcesz widzieć tych złych rzeczy, no bo jak? Organizacja tworzy taką piękną iluzję tego dobra, ona cię kupuje tymi pięknymi darami, diamentami, które cię obsypuje w postaci wiedzy, wiedzy biblijnej, wiedzy psychologicznej i w ogóle. Zapytacie mnie, o jakie złe rzeczy chodzi w organizacji. No na początku chodzi o złe traktowanie ciebie, złe traktowanie twojej rodziny, umniejszanie twoich uczuć, twoich potrzeb i twoich emocji oraz umniejszanie twojej racji. Przekraczanie twoich barier emocjonalnych, duchowych oraz nadwyrężanie twojego sumienia. Narzucanie ci pewnych norm. Bagatelizujesz przemoc emocjonalną, przemoc duchową, a nawet seksualną. A druga, najważniejsza sprawa, dlaczego świadkowie nie mówią o złych rzeczach będących w organizacji, Jest to strach. Strach. Świadkowie Jehowy są zastraszeni. Jeszcze raz powtórzę, Świadkowie Jehowy są zastraszeni. Nie mogą mówić o złych rzeczach. Nie mogą nawet mówić o swoich uczuciach negatywnych, bo też to może być źle odebrane. Tym bardziej, że na strażnicach, na wykładach, filmach mówi się, żeby nie mówić o złych rzeczach, bo to nie jest budujące. Ciągle wpaja się świadkom Jehowy strach. Jak już nawet wspomniałam w jednym filmie, został zrobiony specjalnie film o Mojżeszu i Korachu, gdzie Korach zbuntował się przeciwko Mojżeszowi i zaczął na Mojżesza szemrać i wtedy Jehowa oczywiście go zgładził. Świadkowie Jehowy mają wpojone, że mówiąc o organizacji, automatycznie przeciwstawiasz się Bogu. Kiedy mówisz o braciach, że coś źle zrobili, automatycznie przeciwstawiasz się Bogu. Jesteś wtedy jak Korach, jesteś wtedy jak Judasz. I Świadkowie Jehowy mają to wpojone właśnie przez swoje strażnice, przez swoje filmy i wykłady, że obojętnie co będą mówić źle, będą właśnie porównywani z Korachem. Kolejną rzeczą to jest to, że Świadkowie Jehowy nie chcą czuć się słabi duchowo, nie chcą być odbierani też jako słabe jednostki w zborze. To jest właśnie ten lęk przed Bogiem, przed ludźmi, ponieważ wiadomo, że jak zaczniesz mówić negatywnie o organizacji i rzeczy, które cię spotykają, więc możesz mieć problemy z tego powodu, już powiedzieliśmy nieraz. Żaden świadek Jehowy też nie chce zhańbić swoją świętą organizację, ponieważ ma to wpojone, że ta organizacja jest od Boga i automatycznie mówiąc coś źle o tej organizacji, staje się przeciwnikiem tej organizacji. Dlatego nie mówi się głośno, co cię boli, co tam przeżywasz, ponieważ nie chcesz zhańbić tej organizacji. I jeżeli w środku się nie mówi o pewnych rzeczach i boi się mówić o pewnych rzeczach, to tym bardziej takich rzeczy nie mówi się do zainteresowanych, a tym bardziej nie wypisuje na internecie o negatywnym. Cały czas żyjesz pod tym strachem, pod tą presją, że to jest mówienie jest czymś złym. Mówienie o organizacji i błędach i starszych jest czymś złym. Oczywiście są też szczerzy bracia, szczerzy świadkowie, którzy próbują jakoś oswoić zainteresowanych z takimi nieprzyjemnymi sytuacjami. Na studium Biblii też wspominają, że mogą być różne niesnaski, ploteczki, różne nieporozumienia w zborze, żeby zainteresowany był przygotowany i nierozczarowany, jak wejdzie do organizacji. Ale zazwyczaj nie mówi się zainteresowanym o tych wszystkich negatywnych rzeczach, ponieważ jeżeli taki zainteresowany przerwie studium, to taki świadek Jehowy będzie miał wyrzuty sumienia do końca życia, że to przez niego ta osoba nie poznała Jehowy i nie weszła do organizacji. Chcemy was tam wciągnąć, świadkowie chcą was tam wciągnąć, no to tym bardziej się nie mówi o złych rzeczach, bo jeżeli byście usłyszeli o tych wszystkich rzeczach, które tam się dzieją, to na pewno byście tej świadkowskiej prawdy nie poznali i w życiu byście się nie przyłączyli do tej organizacji, nie przyszli do zboru. Ale oczywiście faktem jest, że trzeba o tym mówić, że te emocje muszą jakoś wyjść. Więc jeżeli u świadków Jehowy masz jakieś grono zaprzyjaźnionych osób, z którymi możesz porozmawiać, to oczywiście się mówi o niektórych rzeczach, że starszy zrobił to, że tamta siostra zrobiła to, że jest taka atmosfera w zborze, a nie inna. I oczywiście, jeżeli masz zaufane grono, to sobie tam możesz na ten temat pogadać. Ale na drugi dzień liczcie z tym, że będziesz mieć właśnie kaca moralnego. I to gadanie i wyrzucanie swoich emocji może ci się odbić na twoim sumieniu. Bo właśnie na drugi dzień, mimo że się wygadałeś, bo tego potrzebowałeś, bo jest to zdrowe i normalne, żeby rozmawiać z przyjaciółmi o takich rzeczach złych i dobrych, no to masz wyrzuty sumienia, że no tak, wygadałem wszystko, obgadałem braci, czuję się teraz podle, mam wyrzuty sumienia, no i przy okazji jestem niebudującym bratem i siostrą, ponieważ jak ja mogłam tyle rzeczy powiedzieć. I to jest druga rzecz. Masz wyrzuty sumienia za to, że powiesz coś złego, bo ci tak wpoili, że to jest właśnie mówienie jest złe.
A czasem u Świadków Jehowy tak się zdarza, że są na przykład imprezy z twoimi przyjaciółmi. Popijecie sobie, wiadomo, napijecie piwko, winko albo nawet mocniejsze trunki. No to wiadomo, że wtedy język się otwiera. No to wtedy wszyscy zaczynają mówić swoje żale, jakie są w organizacji. Wtedy wszystko wychodzi. Ale na drugi dzień nie tylko budzisz się z kacem moralnym, ale też z kacem alkoholowym. No i właśnie z tym kacem moralnym, że tyle znowu nagadałeś. I na drugi dzień zastanawiasz się, żeby jeszcze większych plotek z tego nie było. Czyli boisz się mówić, bo boisz się jeszcze, że zbór wygada to na cały zbór, na przykład, że bracia wygadają to na cały zbór i rozniesie się i wyjdą gorsze jeszcze z tego plotki. Czyli tutaj krótko podkreślę. Świadkowie Jehowy nie rozmawiają o negatywnych rzeczach w organizacji, ponieważ na samym początku są zakochani w tej organizacji i nie dostrzegają tych wszystkich błędów i tych wszystkich złych rzeczy, które się dzieją w organizacji. Drugie, boją się Jehowy, boją się, że stracą błogosławieństwo, boją się, że zginą w Armagedonie, jeżeli zaczną szemrać przeciwko braciom, przeciwko organizacji, przeciwko zborowi. Drugie, boją się być uznani za słabych duchowo. Boją się, że jak zaczną mówić o złych rzeczach, to bracia się od nich odwrócą. Boją się, że będą uznani właśnie za słabych duchowo i nikt nie będzie się chciał z nimi spotykać. A nikt, wiadomo, nie chce być w zborze słabym duchowo. Każdy chce być przykładnym bratem, bo tak jest świadkom Jehowy wpojone. Boją się mówić, ponieważ nie chcą szkalować organizacji i boją się mówić dlatego, że nie chcą, żeby były jeszcze większe plotki w zborze. To już są 5 rzeczy, a nawet i może więcej by się znalazło, dlaczego świadkowie boją się mówić o złych rzeczach w organizacji, w środku, wśród swoich niby znajomych. A co dopiero mówić zainteresowanemu? Zainteresowany to jest w ogóle totalnie jest zakazane, to jest grzech mówić zainteresowanemu, co się dzieje w organizacji. I w momencie, kiedy taki świadek Jehowy w końcu się przebudzi i zobaczy, że jest manipulowany, cały czas oszukiwany, że są podwójne standardy, że ciało kierownicze kłamie i kręci i manipuluje cały czas zborem i Świadkami Jehowy. Taki świadek wychodzi z organizacji i przestaje na niego działać ta cała manipulacja, ten cały druk, cały strach. I wtedy zaczyna się właśnie mówienie. Świadkowie doskonale później rozumieją, czyli eksy doskonale wiedzą, że tak nie polega, na tym nie polega miłość. Miłość nie jest budowana na strachu. Jeżeli ty wychodzisz, to zaczynasz w końcu mówić to, co ci leży na sercu, to, co cię boli. Możesz to powiedzieć głośno. Ten strach przestaje na ciebie działać, manipulacja przestaje na ciebie działać. I w końcu to, co się nagromadziło przez to całe życie lub te wszystkie lata, możesz w końcu powiedzieć na głos. I bracia, ex-świadkowie Jehowy, tak robią. Mówią, piszą, bo no niestety musisz dać ujście swoim nagromadzonym krzywdom, które stały się w organizacji. Ex-świadkowie Jehowy kręcą filmy, piszą książki, otwierają różne fora internetowe, żeby właśnie też pomagać innym ludziom się przebudzić, pomagać innym ludziom wydostać się też z tej organizacji. I dlatego o tym trzeba mówić. I już też raz nagrałam filmik, dlaczego trzeba mówić o Świadkach Jehowy. Oczywiście linka znajdziecie pod spodem mojego filmu. I chcę tu jeszcze powiedzieć, że nie można wypierać swoich uczuć, swoich emocji, swojego sumienia. Organizacja każe Wam to robić. Organizacja zmusza Was do milczenia. Cały czas apelują, żeby nie rozmawiać o negatywnych rzeczach, o mało budujących, żeby odsuwać się od takich osób. Nie, tak nie można robić. Nie można chować swoich uczuć. Trzeba o tym mówić, o swoich problemach, swoich wątpliwościach i swoich jakichś krzywdach, które Wam wyrządzili w organizacji Świadków Jehowy. Musicie mówić, ponieważ nagromadzone emocje, nagromadzone krzywdy skończą się katastrofą. To się wszystko odbija na zdrowiu fizycznym, zdrowiu psychicznym. To nie jest zdrowe trzymanie w środku tego wszystkiego. Zdrowe jest mówienie, oczyszczanie się z tych negatywnych emocji. Jeżeli organizacja Wam tego zabrania, to nie jest to w porządku.
Świadkowie Jehowy tak bardzo są zastraszeni i zmanipulowani, że nawet kiedy dochodzi do tragedii w zborze, takiej jak na przykład molestowanie seksualne dziecka, świadkowie bagatelizują ten problem. Robią wszystko tak, żeby zatuszować tą sprawę, żeby to nie wyszło na wierzch, żeby nie wyszło do braci, żeby nie oczernić przypadkiem organizacji. I przeważnie ofiary molestowania seksualnego są naprawdę poddawane terrorowi psychicznemu. I też pod moim filmem znajdziecie link do jednego z artykułów z Niemiec, gdzie tutaj pod tytułem, zaraz Wam pokażę, nie mogę o tym nikomu mówić, wstrząsające przypadki pedofilii u świadków Jehowy. Pod filmem znajdziecie oczywiście linka do tego artykułu, żebyście sobie mogli dokładnie sami przeczytać, o co tam chodzi. Oczywiście ja osobiście też znam takie przypadki, gdzie kobiety, które miały przemoc psychiczną w domu, czy fizyczną nawet, później są poddawane przez starszych takim manipulacjom, żeby one czuły się winne. I dla mnie to jest nie do pomyślenia, bo ja jako kobieta nie wyobrażam sobie czegoś takiego, żeby jeszcze być skrzywdzonym przez jakiegoś oprawcę i jeszcze żeby ktoś ci mówił, że to jest twoja wina. Jestem uczulona na takie coś i będę to tępić. Dobrze, moi kochani, ja już nie będę przedłużać. Wszystkie linki, które będę chciała Wam pokazać, będą właśnie pod filmem. I ja na razie się z Wami żegnam. Życzę Wam cudownego dnia i pa, pa. <laughs> I dziękuję oczywiście za oglądanie, za komentarze, za Wasze wsparcie. Możliwe też, że nie na wszystkie komentarze jestem w stanie odpisać też, ze wszystkimi porozmawiać. No, ale za mimo wszystko bardzo Wam dziękuję. Wszystkie komentarze czytam. No i na razie staram się odpisywać wszystkim. <laughs> Pierwsze co, to świadkowie mają wpojony strach przed Bogiem, ponieważ jeżeli zaczną szemrać, mówić przeciwko braciom, przeciwko organizacji lub opowiadać o rzeczach, które się tam dzieją, o negatywnych rzeczach, to boją się, że stracą uznanie Boże, że Jehowa ich zgładzi wtedy w Armagedonie, albo że sami stracą błogosławieństwo Jehowy.